Witam was z tej strony, to ja Hehe Games, a dzisiaj zagramy w Time Shifta, czyli grę, którą miałem nagrywać miesiąc temu. No ale jednak teraz dopiero zacząłem nagrywać, bo miałem problemy z mikrofonem. A myślałem, że to był już problem z PC-tem, ale dobra. Więc zamiast jeszcze o co chodzi w tej oto grze. To tak, ten doktorek, który jest tutaj na tle, to jest doktor Krone, który on ukradł kombinezon Alfa, czyli ten tak jakby gorszy, bo my będziemy mieć lepszy. Ukradł go, przeniósł się w czasie do tyłu, żeby zawładnąć nad światem. I my oczywiście musimy coś na to poradzić. Więc my zapieprzyliśmy lepszy kombinezon, cofliśmy tam do jego równoległego świata i próbujemy go powstrzymać. Musimy mu zrobić heada z dziwnego pistoleta. Więc o to tutaj tu chodzi. Oczywiście będziemy mieć mnóstwo jakichś tam misji, poziomów, a dokładniej 24 i tyle właśnie będzie się składać ta seria z odcinków. Z tylu odcinków, więc zaczynajmy sobie już grę. Jeden gracz. Oczywiście jakiś turbolak na początek. Okej, dajemy sobie nową grę. Dajemy sobie poziom zaawansowany. Zresztą zwykły to będzie zbyt łatwo. Zresztą taki się powinno dawać. Ale gramy sobie na zaawansowanym. I teraz tu będzie właśnie jakiś fajny bardzo filmik. Wczytywanie jest zawsze takie mozolne.
The entire building has collapsed, and it was on top of a huge underground facility. This might be the cause of our citywide power outage.
You needed to see me, Dr. Krone? What are you doing in the Alpha suit? What's going on?
It must have been some kind of massive explosion. If anyone was inside, I don't see how they could have survived.
Everybody out! Evac! Evac!
Identification accepted.
Are you crazy? The suit's not ready! Come on, man! We've gotta go!
Time jump successful. Acquiring temporal coordinates. Temporal coordinates suggest alternate time stream. Closest equivalent 1539 AD.
Przenieśliśmy się do jego świata. I teraz będziemy już właśnie zaczynać naszą przygodę z tym szaleńcem, jaki on jest.
Warning. Vital signs unstable.
Tutaj nam wykryło, że to jest 1939 rok.
Initiating neural stimulus.
Jest bardzo interesujące.
I reset SAM to intercept any video feed within the proximity. I just hope it's ready.
Hey, get up. We didn't want to move you till that suit stopped making noises. Come on, we gotta get out of here. Shit, they're close. Hurry, on your feet. Hey, follow me. Hurry.
Za tobą, tylko najpierw chciałem się nacieszyć tymi wspaniałymi widokami, co kiedyś były.
Evaluating vital signs. Vital signs stable.
Gra z 2007 roku to jest, jakby ktoś był bardzo ciekawy. Dobra, czułość jest w miarę ogarnięta, da się grać. Więc jest git.
Unfortunately, your continued failure to
I hope that
Mamy.
stand down has caused recent escalation.
fancy suit of yours can handle the rain. Always raining thanks to Krone.
And as a result, every prisoner of war has been executed.
Tu mamy tych ludzi z ruchu oporu. Jak widzicie, jest ich tu trochę. Jakieś muchy. Tu jakiś mamy fasia.
It should be obvious you allow this needless bloodshed to continue.
Zejdźmy proszę, okej, dobra.
Oh.
You
Come on, we're almost there.
Jakieś trupy. Wszystko tu można spotkać.
There is little time left.
Just hang on.
I gra działa na silniku Havok, jakby ktoś też chciał wiedzieć.
The hope of the magistrate is for every registered citizen to embrace our protection.
Jakiś lag.
Please register yourself and your family members. Regrettably, because the current deadline for citizen
Move it! Get in here!
Wchodzimy, gościu.
registration has already expired,
Patrzcie, co tutaj jest. To jest maszyna, którą oni chcieli właśnie powrócić do przyszłości raczej.
results in register.
Mniej więcej tak chyba. I tu za chwilę przyjdzie jakiś pieprznięty robot, to wszystko rozpieprzy.
Incoming threat detected.
Więc uwaga!
Ale na tamte czasy to coś już nieźle działało. Dobra, szybko, bo obrywam.
Make the choice
No, gościu sobie dednął, nie miał szans. Ale my oczywiście jesteśmy mądrzejsi i uciekniemy górą. He. Dobra. Idziemy.
Quiet. They're coming.
To nie hałas, mamy lepiej.
Got this area covered.
Dobra.
Wait. Hold your position.
Intercepting enemy transmission.
Zresztą to nawet nic nie dam, że ja się tu schowam, bo mogę się tak pokazać. I nawet nie zacznę strzelać. No ale jak oni tutaj każą, no to tak trzeba będzie robić najlepiej. O, hello, tutaj jestem. Dobra.
Okay, they're gone. Get up the fire escape and I'll cover you. We're ready.
Nie wiem, czy będziecie słyszeć idealnie te dialogi. Tylko się nie powinien bić.
Get up there, man. You're gonna get us killed.
Wchodzimy pod drabinę.
You're not gonna make it without a weapon. Here, take mine.
Wzięliśmy za spluwę, bardzo ciekawą.
Come on,
Unfortunately, your continued failure to stand down has caused recent escalation.
Stay with me. Stay with me.
As a result, every prisoner of war,
No to popatrzcie się widoki. Myślę, że za bardzo się tym nie odzywam.
it should be obvious
Dobra, teraz tu wyskoczy paru gości.
Concealed threat detected.
Coś mi oberwałem.
time.
O, nie wiedziałem, że aż tak można oberwać od tych gnojców.
The hope of the magistrate is for every registered citizen.
Dobra.
Register yourself and your family very soon.
Szkoda właśnie, że nie wolno biegać sprintem. Co?
Regrettably, because the current deadline for citizen registration has already expired, I fear your unwillingness to come forward may have already resulted in the removal unregistered
Nadal żyje? Dobra. Wow, co to za jakieś lagi mi tu były. Dobra, mamy teraz właśnie ten turbo pistolet. Tego nowsze pistolety widać były takie słabe, słabe, ale ten to naprawdę jest bardzo dobry pistolet. Ciała się rozpierdzielają na milion kawałeczków. Dobra, my się przesuń
your
Nie wiem, czy dostał w łeb, czy nie.
Ja tak szybko teraz ginę, what the hell? No ale dobra. To już się za bardzo pcham, bo myślę, że mam jeszcze te czas, te moce. Gościu. Się tak. Tutaj.
You in the chute! Over here! They've been doing flyovers for hours. You think they saw you?
No i nasz niestety, ale poległ. Co tam z nim więcej? Dobra, ammo się oczywiście zgarnie. Jedziemy dalej. Gdzieś tutaj.
Alert. System frequency in proximity. Alpha suit detected.
Podziwiać, jak tu ulice kiedyś wyglądały.
Aiden Krone located.
Zlokalizowaliśmy tego szaleńca głupiego. Sam kucnął? Dobra, tu mamy dwóch gości. Coś powiem, aby uderzyć. Ale ja to zrobię tak. Yep.
Unfortunately, your continued failure to stand down has caused
Po co się z nimi pieprzyć, jak można ich załatwić bardzo łatwymi metodami. Dobra.
as a result,
Tu mamy też gości. Jep, nie będziemy tylko moich kasować.
war
Dodaliśmy wszyscy? Wszyscy, dobra.
leaps
Cały magazynek dla dwóch gości. Dobra, ja tam zejdę, to pewnie jeszcze jeden wyskoczy mi tu z okna, bo ja już tą grę przeszłem 9 razy.
left.
10.
The
Więc trochę się z nim wymagał. Powinien się dużo ruszać, a nie tak stać w miejscu. Właśnie, tu roztrzaskało na strzępy. Tu jego głowa jest normalnie.
because the current registration has already
To naprawdę bardzo fajnie jest to zrobione. Popatrzeć. Tu mamy takie skrzynki z amunicją, co oczywiście będziemy spotykać. Epickie miejscowości. Krótkie gry. Ten gościu deadnął już, więc jest git. Właśnie, wybuchnie. Bo się oczywiście non stop zbiera. Jeden deadnął. Nie, ty nie zginąłeś? O kurde. To bardzo ciekawe. Jakiś śmieszny, gdzie jesteś?
No patrzcie. Dobre. Udało się. Można teraz biec dalej. On może da się ruszyć. Teraz zobaczymy się więcej rzeczy. Pyk. Dobra, nie ma już was. Musimy się po prostu w tym samym miejscu. Łatwo was zajść. O kurde, das jest problemo. Klinę. Dobra, ja może poczekam, aż mi się HP zregeneruje. Szybciej. Dobra, cisnąć ziarno, które by mi się przydało. Jest, bardzo dobrze. Idziemy dalej, tutaj będzie paru znowu gości. Z elementy otoczenia by się mogło wykorzystać wreszcie. Zadał? Zadał. O, to nawet bardzo dobrze. Shift nic nie mam. Dobra, idziemy. Teraz tu będzie niezła sieka. Dużo dzieje, jest akcja. Naprawdę. Snajperki w ogóle. Ja tu mogę strzelać. Wolno. Strzelać nie da. Dobra, ciężko sobie Thunderbolta wziąć chyba.
Incoming threat detected. Alert. Auto
Pieprznie.
return. Initiated.
Właśnie. I teraz będzie autopowrót.
Triangulating all stream departure coordinates. Alert. System malfunction. Alert. System function malfunction. System function malfunction. Alert. Malfunction. Malfunction. Alert. System malfunction. System alert. System malfunction. System alert.
Teleportowaliśmy teraz przez całą oto grę, co nas będzie czekać. I z tego wynika, że skok w czasie się nie udał do powrotu.
Time jump failure. Auto return aborted.
Skok w czasie nie powiódł się.
Error. Temporal coordinates unknown.
I teraz zyskaliśmy nowe umiejętności.
Temporal origin drive damaged. System functionality
Teraz możemy kontrolować czas, czyli coś, co kapitan długo na to czekał. Możemy go spowalniać, zatrzymywać i jeszcze cofać.
As the magistrate continues to seek out advanced means of protecting human
Cofać. No, nie mogę. Dobra, więc na to zakończymy ten odcinek.
our ongoing barbaric experiments may prolong the
I zapraszam was do kolejnego odcinku, który nie wiem, kiedy się dokładnie pojawi.
gain regret. Fortunate by.
Do zobaczenia. Cześć.